Dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy skupiać się na pisaniu do osób z grup na Facebooku i na LinkedInie. Napiszę jeszcze do osób, które zareagowały na moje posty. Jest ich co prawda niewiele, ale warto napisać. I wtedy, jeżeli napiszę, to jest większa szansa, niż jakbym napisał do takiej zwykłej osoby. Minął cały dzień i przerobiłem trochę kursu, tak nie, co nieco kursu przerobiłem Mirka Burneiki, Szkoła Pisania, które sprzedaję. I co mogę powiedzieć o tym kursie? Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny, przyjemny i mięsisty kurs. Są tam informacje, które niby gdzieś tam wiedziałem, ale są ułożone w ten sposób, że łatwo idzie dodać 2 do 2. Czyli coś wiesz, ale czegoś nie wiesz. W sensie wiesz jedną rzecz, ale drugiej nie wiesz, bądź wiesz o dwóch, ale nie wiedziałeś, że można te rzeczy połączyć. A na koniec i tak dostajesz pełny spis, rozpiskę tak naprawdę rzeczy, które były w danym module i które można od tak wziąć, wyjąć i włożyć. I będzie to działać od razu. Między innymi było tak właśnie w module pisanie 1 na 1 w social mediach, który nie był do końca tym, o czym myślałem, ale można było się o tym domyślić tak naprawdę po pierwszej lekcji. W pierwszych zdaniach już była informacja, że nie będzie to moduł, gdzie będzie się pisało do 1000 osób tą samą wiadomość, a będzie to moduł, w którym będzie się budowało długotrwałe relacje z różnymi osobami. I moduł jak najbardziej na plus. A jeszcze bardziej na plus to, co jest na koniec modułu, czyli tak baza wiedzy. I tak, to jest sztos, to jest naprawdę totalne mięso. I jakby cały kurs kupiłem za 1000 zł. Aktualnie jest chyba za 2, niecałe 2000, tam 1995 zł. Ale naprawdę kurs bardzo, bardzo, bardzo fajny i już wiem, że będzie mi się przydawał i teraz, i przez następne kilka, kilkanaście lat. Dodatkowo jest też moduł odnośnie Copy AI, gdzie Mirek pokazuje, jak można tak naprawdę pisać całe teksty na bloga, albo tak jak w jego przypadku, a dokładniej w przypadku HeyEdu, można napisać tekst na stronę, a dokładnie jakby <laughs> można stworzyć cały tekst do strony głównej. W tym przypadku tworzył tekst do HeyEdu i naprawdę Działa to rewelacyjnie. Minusem jest to, że Copy AI kosztuje miesięcznie 230 zł, rocznie wychodzi wtedy 2000 mniej więcej, ale jest to potężne <laughs> narzędzie, jeżeli ktoś pisze bloga, bądź chce pisać inaczej, chce pisać bloga na temat, na który nie do końca się zna, w sensie może się zna, ale nie chce pisać, no różne są przypadki, tak, wiadomo. No to wtedy takie narzędzie jak Copy AI jest po prostu cudowne. Wrzucasz tam jakiś temat, wybierasz sobie temat z innych proponowanych, kopiujesz ten temat, wklejasz i prosisz o wygenerowanie tak naprawdę całego wpisu na bloga. I tyle. I <laughs> masz wpis na bloga. To jest właśnie coś jakby super wspaniałego. A tak naprawdę to pewnie dopiero początek. Za parę lat będzie jeszcze więcej takich narzędzi, które będą działać jeszcze, jeszcze lepiej. Co jeszcze warto wspomnieć? Nie pisałem dzisiaj do ludzi, będę robił to prawdopodobnie jutro, jeżeli starczy mi czasu, ale myślę, że starczy, bo muszę jutro pomalować pokój i pójść na siłownię, więc nie jest to tak naprawdę bardzo dużo, ale wiele zależy od tego, o której wstanę. Jeżeli wstanę wcześniej, no to wiadomo, będę miał dużo więcej czasu na to, aby do ludzi pisać. A jeżeli wstanę później, to ten czas będę musiał znaleźć, bo nie wyobrażam sobie nie napisać tak naprawdę w tym tygodniu do nikogo. Lecę teraz zrobić pompki. Do 35 myślę, że dobiję, chociaż może być nieco mniej ze względu na to, że po wczorajszym treningu mam ogromne, ogromne zakwasy, głównie na nogach i na bicepsie, ale pompki tak czy inaczej zrobić trzeba. Wyzwanie jest wyzwanie. Jestem już po zrobieniu pompek i idę właśnie spać. Ile zrobiłem? To jest bardzo ciekawe, bo zrobiłem 35. Te ostatnie dwie, trzy były już takie bardzo na skraju, ale chciałem te 35 zrobić i się udało, także Road to 70 jest coraz, coraz bliżej, bo jestem w połowie drogi tak naprawdę. I dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy dzień i widzimy się jak zwykle jutro. Cześć!